Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku przedpremierowo Xiaomi trzynaście zapakowany w taki karton. Może jakbyśmy tutaj jakoś taki ten karton taki. O, proszę bardzo. O, i tutaj będzie ładnie. O, więc nic nie ma. W takiej folii Xiaomi trzynaście. Tak. Nie jest to wersja Pro, bo Pro nie była dostępna, ale zwykła. Zaczniemy od zwykłej. W następnych odcinkach będzie również wersja Pro, jak i Lite. Bam. Bam. Wow. Satisfaction. Czy w środku znajdziemy pokrowiec? Otwórzmy, mamy narzędzie do wyjmowania, SIM karty i oczywiście znaleźliśmy w środku pokrowiec. Bardzo mi to imponuje w dzisiejszej dobie minimalizacji opakowań i akcesorii. Mamy wszystko, czego potrzebujemy. Może nie jest to najbardziej ekskluzywny pokrowiec, ale pokrowiec to pokrowiec. Instrukcja obsługi szybka, karta gwarancyjna i informacje bezpieczeństwa. Połóżmy to sobie na bok. Samo urządzenie. No, przypomina mi tutaj gabarytowo Galaxy S dwadzieścia jeden, czyli jest idealny dla mojej ręki i tutaj już mam wrażenie, że ten też może taki być. Zobaczmy, co w środku jest pod telefonem, a mamy tutaj ładowarkę sześćdziesiąt siedem watów. Jest to identyczna ładowarka, którą możesz znaleźć w Pocophone X pięć na U S B typu A. No i oczywiście kabel również identyczny jak w Pocophone z A do C, półtorej metrowy. Odłóżmy sobie te akcesoria na bok i zajmiemy się samym urządzeniem. Beast mode. Hmm. Well, satisfaction. Leica profesjonalna optyka siedemdziesiąt pięć milimetrów Pro, Snapdragon osiem generacji drugiej, sto dwadzieścia adaptyczny, dostosujący się AMOLEDowy ekran, sześćdziesiąt siedem turbo ładowanie. To już sobie na środek. Wow. O.
Pierwsze wrażenie, bardzo ciężkie urządzenie z tymi płaskimi boczkami przypomina dość w uchwycie iPhone'a. Zmierzmy sobie, zważmy, zmierzmy, zważmy, zobaczmy, ile waży takie urządzenie, bo jest w porównaniu do innych urządzeń, które mieliśmy na tym kanale, bardzo ciężki. sto dziewięćdziesiąt cztery gramy, tak jak mówię, sto dziewięćdziesiąt trzy. No, jest to waga zaskakująca dla tak małego urządzenia. W porównaniu do Pocophona, który zobaczcie, jaki jest gigantyczny. No, jest różnica. Prawda? I teraz tak, przycisk zasilania z prawej strony i podgłaszania dla mojej ręki jest w idealnym miejscu. Sobie tutaj mogę kontrolować jedną ręką, jedną dłonią. Na górze mamy mikrofon I R Blaster, czyli podczerwień. Kolejny mikrofon i kolejny, aż tyle mikrofonów. Może będzie ładnie tutaj nam zbierał. Zrobimy testy, bo akurat mamy Sanosa na recenzji. Może nagramy tym i będzie jeszcze fajniej. Z lewej strony jest tylko antena, tutaj widzimy. I u dołu mamy SIM card tray, czyli tacka na SIM kartę, kolejny mikrofon, U S B typu C i głośnik niesyngowany Harman Kardon, czyli e, widocznie zrobili swój tune i zobaczymy, jak on będzie nam tutaj e, grał. Oczywiście na górze jest też głośnik i kamera. Z tyłu mamy kamery, trzy kamery plus tutaj flash, syngowane Leica. No, odciski palców definitywnie będą się tutaj zbierać. Załóżmy ten pokrowiec. Satisfaction. Czy będzie chronił kamery? Jest minimalnie wynurzony ponad kamery, więc oczywiście będzie w ten sposób w jakimś tam stopniu chronił. A jeśli chodzi o ekran, to najbardziej tutaj górna i dolna część będzie chroniona. Boki już tak są praktycznie na gładko z ekranem. Troszeczkę wyżej, ale minimalnie. Włączmy i zobaczmy, jak to nam się to pierwsze demo zaprezentuje. Przytrzymujemy guzik. Xiaomi. Języki, oczywiście mamy praktycznie wszystkie języki świata. To można przechodzić. No i oczywiście na samym końcu jest i polski. Ale my sobie dla celów tego wideo wybierzemy angielski. Next. A tutaj może być polski.
Mamy czterdzieści trzy procent na baterii z pudełka, więc jest dostępna aktualizacja, więc zróbmy to pierwsze. Pierwsze wrażenia. Piękna płynność. Jak to wszystko się tutaj przekłada, ile tutaj mamy funkcji. Ta płynność przypomina mi iPhone'a czternaście Pro. Nawet w Samsungu Galaxy S dwadzieścia trzy nie odczułem takiej płynności. Było blisko, ale tutaj to już jest, no, można powiedzieć w skrócie, petarda. Wow. Proszę. Te animacje, te przejścia. Jest to właśnie odczucia. Mam wrażenie, że Xiaomi wzoruje się na iPhone'ie. Po jednym dniu użytkowania, ale ten smartfon jest poręczny, jak on dobrze trzyma się w dłoni, te płaskie krawędzie, to się dobrze wszystko trzyma i jest szybki. Co to oznacza? Że chcesz na przykład zrobić zdjęcie w Biedronce, bam. I ładujesz, patrz. I każde zdjęcie wychodzi ostre, piękne. Spróbuj tak zrobić z innym smartfonem. Ach, ale ten czytnik linii papilarnych, bam! I już, proszę bardzo. Bam! I już. I robisz tak. I, i bam, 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 bam. I robisz sesję zdjęciową. Bam. I wszystko wychodzi super ostre, super piękne. I jesteś zadowolony. I kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Tak, jak uploadujesz to na Facebooka, czy tam, gdzie tam chcesz. To mnie się podoba. Ten smartfon jest szybki, a do tego te animacje, zobaczcie animacje. Wygląda jak animacja w iPhone'ie. Byk, bach. Te przejścia. Bam. Jak w iPhone'ie. No, na to wygląda, że stylizowali się na nie, iPhone'a. Kamera. Mm.
Music, bam. Jak to wszystko pięknie wygląda. Ale usłyszmy sobie głośniczki. Dobra, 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 ta muzyka też taka, no bez praw autorskich, to musicie mi to zrozumieć, że to, że inne nie mogę ci puścić. Ale muszę wam powiedzieć, że gra głośno, ale nie jest to Harman Kardon. Jednak e, tune Harman Kardon robi robotę. Tutaj się tego pozbyli i jest dwa milimetry słabiej. Ale to można. Wiecie, to jest dla ucha, który jest tak, wiesz, wybredny. Ja trochę wybrzydzam i tak czepiam się szczegółów. Jak ktoś nigdy nie słyszał Harman Kardon, to, to nie wie i pewnie się nie dowie, póki nie wykupi subskrypcji. Czy anteny satelitarnej marki Diora. Kiedyś taka reklama była. Mikrofony. Ilość mikrofonów. Jak on zbiera audio, to się w głowie nie mieści. Piekielnie dobre i czułe mikrofony. Zobaczcie, ile tu tego jest. No tu jeden z nich to jest I R Blaster, ale jest grubo. Pamiętajmy, że to jest tylko rozpakowanie. Pełna recenzja wkrótce. No, po paru dniach muszę się zaprzyjaźnić z tym telefonem i zobaczyć, co w świecie pisze. Ale jest szybki. Tutaj nie ma lagów. Ten piękny, płaski ekran. Gdybyś tu dał tego notcha, to ktoś mógł powiedzieć, ty, no patrz, iPhone. Te takie okrągłe mm, apki, te przejścia. Bam, proszę. Nawet tego nie otwierałem. Proszę, jak to wszystko. Siach i już. No <laughs> to, to jak iPhone, bach. I już. Bam. No. Jeśli podobał Ci się iPhone, ale nie chcesz mieć iPhone'a ze względu na małą ilość opcji, to to jest sprzęt dla Ciebie. No i to tyle na dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa, trochę go tu pomazałem, czego wy, wy, wyczyścić. Hmm.